To jest biblioteka publiczna, część naszej biblioteki witomińskiej, więc nie jest to oddzielna filia. Nazywamy ją biblioteką butikową przede wszystkim z tego względu, że mamy tutaj pojedyncze egzemplarze książek i że jest mała. Mamy tu trzy tysiące zbiorów, które są dostępne od ręki, natomiast kolejne dziesięć tysięcy jest w magazynie i te dziesięć tysięcy będzie można wypożyczać, zamawiając je u bibliotekarza i te książki będą tutaj przyjeżdżać i czekać na czytelnika. Czytelnik dostanie powiadomienie mailem, że książka jest już do odbioru. Mieliśmy ankietę, gdzie mieszkańcy Wiczlina wypowiadali się na temat tego, co chcą czytać i co ciekawe, tu jest trochę inaczej niż w innych naszych bibliotekach.
Mi się wydaje, że na naszą dzielnicę wystarczy. Właśnie taka wypożyczalnia, bez miejsca nawet, żeby usiąść, ale po prostu wypożyczyć i wyjść. Naprawdę mi się wydaje, że mieszkańcy będą zadowoleni. No i jest naprawdę duży wybór książek. Fantastyka, jeśli ktoś lubi kryminały, no i książki dla dzieci.